Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Joszi i to jest kolejny odcinek z Gothica dwójki. Jest to odcinek dwudziesty. Czy jest to odcinek specjalny? Nie. Każdy odcinek jest specjalny, bo jestem w nim ja. <laughs> Dobra, kurwa, nieśmieszne. Ehm, dobra, więc e, ostatnio sobie nagrałem coś, ale stwierdziłem, że było słabe. I generalnie nic nie zrobiłem przez ten odcinek i tak sobie błąkałem się bez celu, więc dzisiaj wam pokażę coś ciekawszego. E, coś godnego e, nazwania odcinkiem, tak? E, więc pokażę wam tak, no dzisiaj, dzisiaj sobie z-, zrobimy kilka fajnych rzeczy, między innymi właśnie tutaj. Chwilę, tam coś jest, czy tam coś nie ma, by się ruszało? Nie ma. Yy, tak, tutaj w tym wcześniej znalazłem, generalnie to praktycznie tyle co podniosłem w tamtym odcinku, to tutaj znajdują się skóry owcy, skóry wilka i tego cieniostwora, yy, więc yy, zapalmy sobie sziszę pokoju, yy, żebyście wczuli się w ten klimat. Problemy ujdą z dymem. Okej, no to tacy po, po dwóch puszkach. Aha, no skrzynkę też otworzyłem. Do niej nie trzeba yy, w ogóle nic takiego. Znaczy do niej nie trzeba wytrychów, tak? A w środku znajduje się basztylet i tam piętnaście sztuk złota, więc no nie jest tego dużo, ale nie ma co wybrzydzać. To tak jakbyście, kurczę, poszli sobie przez ulicę i znaleźli, nie wiem, pięćdziesiąt groszy. No nie, no dobra. dwadzieścia, dwadzieścia złotych. No i co? Nie cieszy, nie cieszy, nie cieszylibyście się? Bo tak generalnie nie jest tego dużo, bo dwadzieścia to dużo nie jest, ale jednak za darmo, no, no, no. Okej, no generalnie co? Mamy tutaj, jak widzicie, taką ścieżkę na górę. I do czego ta ścieżka jest? No właśnie, ścieżka jest do tego, co jest na górze. Niestety, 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 musimy w końcu ruszyć dupę do tych bandytów. A dziwi mnie fakt, że oni są, kurczę, tak totalnie blisko do najemników. Naprawdę, oni są tak bardzo, bardzo blisko. To jest e, aż, aż dziwne, tak? Okej, więc wychodzimy sobie na górę. Tutaj uważajcie na zakręty. E, uważamy, uważamy, no bo jednak e, można się nieźle wyjebać na dół. No i idziemy sobie.
Stój! Tędy nie przejdziesz.
Serdeczne J P.
Chcę rozmawiać z twoim przywódcą.
Ach, rozumiem. Chcesz porozmawiać z moim szefem. W takim razie oczywiście cię przepuszczę. Ale tylko pod warunkiem, że wiesz, jak się nazywam.
No właśnie.
Bo jeśli nie, to będę musiał cię zabić. A więc?
O Jezu, za, zaje, zajebało grozą. Dexter.
Dexter.
No dobrze, wygląda na to, że rzeczywiście znasz szefa. Dobrze, przepuszczę cię, ale uważaj.
Mhm.
Jeśli za bardzo się do kogoś zbliżysz, nie wyjdziesz stąd żywy. Weź więc głęboki oddech i nie wyciągaj broni. Dextera znajdziesz w domu.
Look. Move out. Gary, move out.
Co on wie o
O Jezu, tu bym przyszedł. Tutaj mamy coś zwój mocny w chuj, jak to zawsze y, przy-, powiadam. I tutaj jeszcze jest jedna rzecz. Dawać mi tą jedną rzecz. Ktoś chce mieszek? Ktoś zgubił pieniądzory? Nikt?
Ciągle to samo.
Dawać mi to. Skórzany myjeszek. Zrobimy sobie speed save. Chwila, który to był? Ten był. Dobra. Nadpisujemy gierę. Aj, tutaj będą fajty. Słuchajcie, tutaj nie wchodźcie, bo tutaj jest potwór, tak? A chwila. No za kratami, wydaje mi się tak, że był potwór jakiś za kratami. Tak mi się wydaje. A. No widzicie? A ty luju. Już wiemy, dlaczego tam zamknęli tak. Dobra, no to teraz co? Idziemy sobie tutaj do domeczku. Mik-mak, mik-mak. Yo, Dexterro.
Proszę, proszę, kogo tutaj mamy?
Mm.
Nasz wielki liberator we własnej osobie. Co tu robisz, bohaterze?
Potrzebuję paru odpowiedzi.
Nie sądziłem, że pojawisz się tu z własnej woli.
Co to ma znaczyć?
To znaczy, że ktoś daje nagrodę za twoją głowę. Nie widziałeś jeszcze żadnych ulotek?
Uuu.
Jest na nich twoja gęba. Tak, jesteś poszukiwanym człowiekiem. Nie wiedziałeś o tym?
Czego ode mnie chcesz?
Ja? Nic. Ale mój szef strasznie chciałby cię załatwić. Dlatego właśnie musiałem cię znaleźć, żeby zanieść mu twoją głowę.
<laughs> No. Podobne.
Podobno to ty porywasz ludzi z Khorinis.
Hm.
Jednak udało ci się to rozpracować. Gratuluję, dobra robota. Sądziłem, że udało mi się lepiej zatrzeć ślady.
Co się stało z tymi ludźmi, no bo kurde.
Co się stało z tymi ludźmi? Gdzie oni są? W okolicznych kopalniach?
<laughs> Dawno już ich tu nie ma. Są za górami na północnym wschodzie, poza czyimkolwiek zasięgiem.
Ha.
Niby mogę ci pokazać, gdzie dokładnie, tylko po co.
Kto kazał ci to zrobić?
Kto kazał ci to robić?
Mój szef, groźny typ, znasz go. To Kruk, jeden z magnatów ze starego obozu w Górniczej Dolinie. Potrzebował tych ludzi do swoich planów.
Hmm.
Tylko tyle się dowiesz.
Magnat? W Khorinis?
Już nie jest magnatem. Ma swoje tajne plany, o których Khorinis wkrótce się dowie.
A mi oczy pieką.
Kruk? Groźny? Hmm.
A co ty tam wiesz? Nie znasz go tak dobrze jak ja. Już wtedy był z niego kawał sukinsyna, ale teraz bardzo się zmienił po upadku bariery. Twarz skrył mu czarny cień. Jego wzrok przebija cię niczym pazury dzikiej bestii, jeśli zbyt długo się w niego wpatrzeć. Dobrze ci radzę. Opuść Khorinis, dopóki jeszcze możesz to uczynić. Nie czeka cię tu nic poza śmiercią.
Hm. Co zamierzasz zrobić?
I co zamierzasz zrobić? Zabić mnie?
Tak, ale ty nas uwolniłeś.
No.
Dlatego postanowiłem dać ci jeszcze jedną szansę. Wynoś się stąd. Zniknij, ulotnij się, zapadnij pod ziemię, idź i nigdy więcej nie pokazuj mi się na oczy.
Muszę się dowiedzieć, gdzie zabrano tych ludzi.
<laughs> Jasne, może spróbujesz mnie zmusić? Lepiej już sobie idź. Jeśli jeszcze raz cię tutaj zobaczę, zabiję bez wahania.
Hm. No to musimy coś z tym zrobić. A co zrobimy? A, chwilka. Okej, to było to. No i powiedzcie mi, co my teraz z nim zrobimy? Nie. Macie do wyboru łuk, miecz lub magię. Mamy tu jakąś magię. Ognista strzała. Leczenie ciężkich ran, zniszczenie ożywieńca, światło, sen. Sen. Sen na czwórce, to na piątce.
Odłóż broń. Nie jesteś wcale taki głupi, na jakiego wyglądasz.
<laughs>
Odłóż broń. Pożałujesz tego.
Ha, zobaczmy. No i gdzie jesteście, co? A ty co? Halo, panie!
Co tu się kurwa dzieje? Co tu się dzieje? What the hell? Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Co tu się... What? Nie, dobra, to jest ciemno. Lol. O, o, o.
Ujesz tego.
Doigrałeś się.
No. Aha, okej. Wygląda w taki sposób, że oni się zabijają? Say what? Nie, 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 nie kminię tego, totalnie. No tam leży martwy koleś.
Stój, śmieciu!
<laughs> Co tu się kurwa odpierdala? Co, co tu się odpierdala? Greg? What the hell?
Stój, śmieciu!
To, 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 co on tu robi, kurwa? Gregu, stój. Gregu, stój.
Stój, śmieciu!
Stój. Stój, śmieciu.
To już koniec, śmieciu.
Nie, dobra, po prostu przyjmę, że tak miało być.
Nie ma.
Powiedzmy, że tak miało być. Ja tutaj się nie będę wypowiadał. Eee, po prostu Greg w zbroi farmera.
A więc Dexter nie będzie już sprawiał kłopotów, co?
Wygląda na to, że nie żyje.
Najwyższy czas. Sprawdź, co miał przy sobie.
Sprawdziłem już. A ty się ogarnąłeś, widzę. Znalazłem jedynie ten list.
Znalazłem jedynie ten list.
Pokaż go.
No. No.
Ach, cholera. To mi też w niczym nie pomoże. Nie powinniśmy byli pozwolić temu gnojkowi tak szybko zdechnąć.
Ale o co chodzi?
Nie wiesz może, jak dałoby się przekroczyć góry w północno-wschodniej części Khorinis?
Nie.
A więc jestem tu uziemiony. Dexter był moją jedyną nadzieją.
Co chciałeś od Dextera?
Co chciałeś od Dextera?
Przybywam zza gór, które rozciągają się na północno-wschodniej części wyspy. I tam też chciałem wrócić. Miałem nadzieję, że ten drań znał sposób na dostanie się tam bez statku.
Przy miasta portowego widziałem pirata, niejakiego Skipa.
W pobliżu miasta portowego widziałem pirata, niejakiego Skipa.
Co za idiota! Czekałem tam przez trzy dni. Dlaczego pojawił się dopiero teraz? Jak tylko wrócą mi siły, spotka go nauczka.
Znajduje się po drugiej stronie gór.
Co znajduje się po drugiej stronie gór?
Mogę ci tylko poradzić, abyś się tam nie wybierał. To bardzo niebezpieczne miejsce.
Chciałem iść.
Taki chudzielec jak ty długo by tam nie pożył.
Jeszcze jedno.
Jeszcze jedno.
I tak już za długo ze sobą gadamy.
A kim ty właściwie jesteś?
To nie twoja sprawa. Gdybym chciał ci powiedzieć, kim jestem, to chyba bym to zrobił, nie?
Jeszcze...
I tak już...
Je...
I...
Dobra, to spierdzielaj. A tutaj. Totalnie nie wiem, kurde, co się tutaj stało, naprawdę. Nie głupie. Ej. Wy kurwiaj. Drop da, drop da dildo. Dobra. Szkoda, że wszystkie strzały weszły w tego wysrańca.
Nic tu nie ma.
Ja pitole, ile mam hapsa.
Doigrałeś się.
No. Ach. I ty mi mówisz. I ty mi mówisz. Się nawet na drzewie bugujesz. No wejdź. Z powrotem, spadaj. Ej, ej, ej! A ty tu co? A ty to co? Przecież umarłeś przed chwilą. Przecież... Muzyka się zmieniła. Ale zajrzyjmy do kufra. Aha. Brzmi nieźle. Okej. Okay. A teraz... Mm.
Tak, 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 tak. Nie. Tak, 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 tak. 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 I tak. Stalowy młot tutaj. No, ja. Nie, nie otoczysz mnie. Znaczy, okrążysz. Ups! Żeś, panie, odleciał. Jak po dragsach. <laughs> Dobra, to teraz kolejny do wpierdolu. A co tu jest ich trzech, czy tu jest ich dwóch? Ej! Ci w gorszej zbroi? <laughs> What the hell? Kurwa, no ja chyba nagram odcinek ekstra expa, nie? Dobra, przynajmniej teraz ich normalnie zabijemy z expem, a nie bez. Chodź.
Załatwię cię!
A gdzie ten drugi kolega? No, stary, ale tylko nie spadnij. Kurwa, oni tak biegają? Oni tak biegają, co nie, że... <laughs> że wywijają tego. Wywijają, kurczę, zakręty po tym. Po krawędziach, a później się dziwić, że spadają. Oho, tu jest kolega, dobra. Kolego. Tylko nie spadnij znowu. Chyba go będę bił w ten sposób. O, kurde, siadło mi. <laughs> No nieźle. Dostał w czachę.
Nie ma czego
Kutasiarz. Czyżbyśmy mieli taki fajny mieczek? Magana siła ile?
Doigrałeś się.
No stary.
Stary, co ty robisz? Mm. O, jo, jo, zią.
No teraz?
O, teraz to przegiąłeś, kurwa. Bugujemy pod ścianą jak w Metinie. Ho, dub, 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 dub. Umieraj, kurwa, już. No. Ale czy mamy tutaj coś? Nie, nic nie mamy. Ale powiem wam tak, kurczę, no. Tam, w tamtej wieży już byliśmy. A to jest, tu są chyba tylko dwie wieże, tak? Joszi i dwie wieże. Tak, o, mam nazwę na odcinek. Ale coś tam widziałem. Coś tam, kurczę, widziałem. Ja z chęcią... Ups. Ja z chęcią bym... O, kurczę. Do przodu. Dobrze. Kurde, jaki fajny ten łuk. Kufer, chodź tu, kuferku. Pokaż mi, co masz w środku. Brzmi nieźle, brzmi nieźle. Kurde, złamał się. Hmm. Lewo, prawo, prawo, lewo, prawo. Lewo, prawo, prawo, lewo, lewo. Lewo, prawo, prawo, lewo, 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 lewo. Lewo, prawo, prawo. Lewo, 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 prawo. Lewo, prawo, prawo. Lewo, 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 prawo. Prawo. Brawo. Ognista strzała. Ile tych strzał? Wow. Tu jest strażnik. A nie wiem, czy ten strażnik jest zabugowany, czy to po prostu jakaś... Ups, postać do fabuły. Ale koleś jest no... totalnie mocny. No przegięty jest. No co by tu więcej mówić. W porównaniu do tamtych poprzednich bandytów. Naprawdę. Ale to też jakieś dziwne dźwięki tutaj są. Filipek się boi. Ahem. No i do kogo byśmy teraz szli, co? Hmm. Po zabiciu Dextera śmigamy chyba do Watrasa, tak? Do Watrasa. E, podejrzę do Watrasa, sorry, że tak zerkam w telefon, e, ale musiałem sobie... E, dobra, i co? Um, powiem wam, że tak fajnie mi, bardzo mi się ten łuk podoba, naprawdę. No, że ja sobie chwilę z nim pochodzę, po prostu, e, po prostu ja lubię ogniste bronie i strasznie mnie to rajcuje, więc no chwilę sobie z tą brońką jeszcze bym posiedział. Ewentualnie mógłbym ją przetestować.
No bo czemu by nie? Okej, i już jestem. Tak, już jestem, wróciłem. Ale dobra, <clears throat> kurczę. Ups! E, Kilka murzyńskich mord mi się pojawiło, czy tam cygańskich. Ja nie rozróżniam ich, ale zobaczmy sobie tutaj. Co tutaj się będzie działo. Okej, bandit jeden wyłazi, jeden z drugim, kurczę, zapierdziela. What the hell? Ups. Aha, dobra. Czyli dobra, panowie, wy chcecie się gonić. E, Okej. Okay. E, to ja sobie może wskoczę. Kurwa, na namiot, co? I powolutku. Ej, ej, ej. Chill, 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 bro. O, shit, shit! O, stary, stójże, stójże, kurde, spokojnie. To wszystko?
Niebiosom niech będą dzięki.
O lol, kto to jest?
Nie ma już bandytów, ocaliłeś mi życie.
Okej. Kim jesteś?
Kim jesteś?
Mam na imię Elvrich. Pochodzę z miasta.
Elvrich.
Mistrz Torben powiedział, że gdzieś zniknąłeś.
Ci bandyci porwali mnie i uwięzili.
O.
Co właściwie się stało?
Poszedłem na umówione spotkanie z dziewczyną. Ma na imię Lucia. Razem planowaliśmy uciec w góry, jak najdalej od miasta i jego problemów.
Nie ma tak mieć dziewczynę prostytutkę.
Przyszedłem na miejsce, ale wtedy nagle wyskoczyli bandyci i związali nas. Próbowałem walczyć, ale bezskutecznie. Było ich więcej. Swoją drogą, nie widziałeś ich może?
A.
Opowiedz mi o Lucy.
Lucia mieszkała w dzielnicy portowej i pracowała dla tego drania Bromora. Jest bardzo piękna.
Dziwki są piękne często, chyba.
Czego od was chcieli?
Udało mi się ich podsłuchać. Nie zrozumiałem wszystkiego, ale chyba planowali sprzedać nas w niewolę.
Dokąd planowali?
Dokąd planowali was zawieźć?
Gdzieś na Khorinis, ale bez statku chyba nie można się tam dostać. Zaciągnęli mnie na przystań przy piaszczystym brzegu. Jacyś piraci mieli tam obóz. Jeden z bandytów poszedł rozmawiać z piratami.
Aha.
Kłócili się dość zażarcie. Sądzę, że bandyci chcieli, aby piraci ich przewieźli, ale tamci nie zgodzili się. Bandyci zaszyli się tutaj i postanowili czekać na dalszy rozwój wypadków. Wyglądało na to, że nie mają żadnego pomysłu. A potem zjawiłeś się ty.
Hmm. Gdzie jest przystań piratów?
Gdzie jest ta przystań piratów?
Nie tak daleko od przystani w Khorinis. Stań na pomoście i patrząc na morze wsiądź do łódki i skieruj się w prawo, płynąc wzdłuż wybrzeża.
Mhm.
Wydaje mi się, że przystań znajduje się w pierwszej małej zatoczce, którą napotkasz.
A, dobra. Dobra, to już wiem. Piraci w kraju Khorinis?
Piraci w Khorinis?
Nie wiem o nich zbyt wiele.
Po raz pierwszy widziałem właśnie na przystani.
Po raz pierwszy widziałem, zawsze starali się nie rzucać w oczy.
Jeden z nich jest poszukiwany w Khorinis.
Jeden z nich jest poszukiwany, boją się, że zawisną. To dlatego żadnego z nich nie spotkasz w mieście.
Wróć. Yy, Bromor powiedział, że... Co to misję?
Bromor powiedział mi, że Lucia ukradła mu złotą misę.
Mhm.
No, jeśli naprawdę ukradła tę misę, to bandyci pewnie ją zabrali.
Hmm. Gdzie jest teraz Lucia?
Gdzie jest teraz Lucia?
Rozdzieliliśmy się na rozdrożu w pobliżu farmy Onara. Bandyci powlekli ją do lasu za farmą Sekoba.
Aha.
Niech Inos mają w opiece.
Naprawdę powinieneś wrócić do miasta.
Naprawdę, powinieneś wrócić do miasta.
A myślałeś, że co zrobię? Od razu pójdę do mistrza Torbena. Będziesz teraz szukał bandytów?
Wygląda na to, że tak.
Jeśli odnajdziesz Lucię, zabierzesz ją do miasta, prawda?
No oczywiście.
Zobaczę, co da się zrobić.
Jak nie będzie zbyt rozepchana albo martwa, to zabiorę.
W mieście coraz częściej.
Nic mi o tym nie wiadomo. Wiem tylko...
Okej, koniec. Okej, i mamy kurczę skórę. Skórę wilka. No, powiem wam, że naprawdę dzisiaj się zarobimy i to cholernie nieźle. Uuu, ile strzał! No nieźle też, kurczę. Mówię wam, naprawdę bardzo dużo rzeczy dzisiaj sobie wyzbieramy, ale jest pewien mały problem.
Nic tu nie ma, tu nie znajdę.
Mianowicie taki, że, że oni wszyscy są w jednym miejscu.
Nic tu nie ma.
I w sumie... O, okej.
Nie ma czego tu nie znajdę.
Muszę to jakoś... Muszę ich przeszukać w jakiś sposób taki...
Niczego tu nie znajdę.
Mm, no bo wiem, że jeszcze jednego nie przeszukałem.
Niczego tu nie znajdę. Nic tu nie ma, tu nie znajdę.
Bo ich tu trzech. O, jest. Okej, mamy wszystko. To teraz kuferki. Dużo tego, naprawdę, kurde, jaram się jak, nie wiem, jak mój łuk, nie? Lewo, lewo, prawo. Czyli lewo, lewo, prawo, prawo. Lewo, lewo. Prawo, prawo, prawo. Lewo. O.
O, i kolejne sztuki złota. Okej, i kolejna skrzyneczka, kolejny kuferek. Lewo, prawo, lewo, prawo, lewo, prawo, lewo, prawo, prawo, lewo. Nice one. Okej, coś, cóż my tutaj mamy? Laska. Obrażenia. O, to jest do czarowania, tak? Mm, to jest... Nie, nie wiem, nie wiem, naprawdę nie wiem, do czego to jest, ale wygląda jak coś czarodziejskiego takiego. Y. Dobra, więc w następnym odcinku odnajdziemy sobie dziwkę. O, taka, taka robota, no niestety. A dzisiaj taki bardziej był fajny odcinek, mi się wydaje. Dzięki za oglądnięcie, trzymajcie się do następnego razu. Peace, yo, serdeczne. Yy, strzała w, kurczę, w dupala. Niech będzie. Yo!